Witam Was, modelowe przedszkolaki. To kolejne czytanie w momencie, kiedy jesteśmy wszyscy zamknięci w domach. I dziś kolejna książka pana doktora Susa o kocie Procie. Jesteście gotowi? To zaczynamy. I niech wskoczą wasze kociaki na kolana, bo to jest też właśnie książka o kocie. O kocie, który lubił, robił psoty i lubił te psoty. A bohaterami są dzieci, które też siedzą w domu, tak jak my teraz. No to zaczynam. Kot Prot. Dzień od rana był szary, zimny, mokry, ponury, a słońce ani na chwilę nie wyjrzało zza chmury. Więc siedzieliśmy w domu cały dzień, ja i Hania, i nudziły nas strasznie cztery ściany mieszkania. Popatrzcie, dzieci siedzą w domu. Z drugiej strony, gdy mokro, kto chce biegać po trawie? Nie, nie było dziś mowy o normalnej zabawie. Co nam z Hanią zostało? Siedzieć, siedzieć i siedzieć. Czy nas to zachwycało? Nie, nie mogę tak powiedzieć. Ale oto znienacka ktoś uderzył w drzwi. Buch! Aż zadrżała posadzka. Co to mogło być? Duch? Dzieci się ogromnie zdziwiły. Kto to im zastukał do drzwi? Chwilę potem z łoskotem, głośnym prawie jak łomot, drzwi się same otwarły i kto stanął w nich? Kot! Był to słynny kot Prot, specjalista od psot. Nie tknąwszy wycieraczki, przeszedł dziarsko przez próg i rzekł basem: robaczki, cóż to na miły Bóg? Wiem, że mokra trawa i niemożliwa zabawa, chyba że wsiąść w łódź, w łódź. Ale deszcz nie ma prawa dziś humoru nam psuć. Tak wygląda kot Prot. Nosi kapelusz, taki duży. Są domowe zabawy, rzekł nam słynny kot. Jeśli ktoś jest ciekawy takich zabaw i psot, zaraz go daję słowo, rozwinę umysłowo. Tajną wiedzę wyłożę znaną mnie jedynemu. Czyż wasza mama może mieć coś przeciwko temu? No więc, macie chęć? Nie wiedzieliśmy, co tu odrzec takiemu kotu. A do mamy powrotu godzin było pięć.
Ale to nasza rybka pływająca w słoiku zawołała: Znam typka! Znam cię, kocie psotniku. Tak, to słynny kot Prot, specjalista od psot. Albo ty, albo Hania, którejś z was, nie, nie, z was niech mu powie. Ma wyjść z tego mieszkania i nie mącić wam w głowie. Gdy w domu nie ma mamy, kocich bzdur nie słuchamy. I tak to powiedziała rybka z akwarium w słoiku. Jak myślicie, czy dzieci się posłuchały? Zobaczymy. Cicho bądź, rybko złota, zagrzmiał bas kota Prota. Kto tak wściekle się miota? Siedź spokojnie lub stój. Mam ja w repertuarze coś, co zaraz pokażę. W zawodowej swej gwarze zwę tę sztuczkę kuglarze nietłukący się słój. Postaw mój słój z powrotem, utrapienie, utrapienie z tym kotem, rzekła rybka z dygotem, a w jej głosie był lęk. Nic nie widzę w tej psocie zabawnego, mój kocie, niechaj dotrze to do cię, czy chcesz, żeby mój słój pękł? Zobaczcie, jak kot się bawił z tym słojem rybki. Skąd ten lęk, rybko złota? Zabrzmiał bas kota Prota. Spójrz, co robię z twym słojem. I z niewzruszonym spokojem umiem go w rytmie polki wziąć w szpic parasolki, stojąc przy tym na piłce i o żadnej omyłce mowy nie ma w tej sprawie. Choć zarazem się bawię książką w sztywnej oprawie, zwłaszcza gdy postawię na cylindrze we dwie filiżanki z fajansu. I dla lepszego balansu to nic prostszego, no nie? I kot dalej robi swoje piruety. Popatrzcie na rybkę, jak się boi. Hmm? A to jeszcze nie wszystko, rzekł nam słynny kot Prot. Całe to widowisko zaraz urozmaicą garnek zupy z kopystką, taca, fikus z donicą, druga książka, tort, młot, puszka groszku i szprot. Puszczę w ruch wszystko razem, posilając się zarazem, popijając tenż i kefir. Tańcząc zwiewnie jak zefir i tłumacząc zjawisko zórz polarnych. To wszystko. Pomyśleliście? Skąd taki wniosek? To błąd. A kot Prot żongluje już wszystkim, co ma w ręku.
Czy myślicie, że jeszcze więcej kot wziął do żonglowania? Hmm, to posłuchajcie. No właśnie, to jeszcze nie wszystko, rzekł nam słynny kot Prot. Całe to widowisko dodatkowo wzbogacę. Popatrzcie tylko ot. Biorę grable lub gracę. Ustawiam gracę z gracją na nosie, tak by zagrać ją ze skocznym rytmem polki. Po czym słój z parasolki przerzucam wprost na gracę i powtarzam tę pracę. Przerzucając tę tacę, to tort, to tom powieści, to znów, jeśli się zmieści, garnek, donicę, szprotki, filiżanki i spodki, podziwiajcie kuglarza. Rybce nic nie zagraża, gdyż użycie wachlarza za pomocą ogona ruch powietrza wytwarza, a to rzecz dowiedziona, że... Hmm, hmm, hmm. Kot Prot jest w doskonałym humorze i rzeczywiście trzyma i tacę, i grabie. Niesamowity ten psotnik. I to rzecz dowiedziona, że... Tu urwał kot Prot. Za to rozległ się grzmot. Skutkiem drobnej omyłki specjalista kuglarz kot spadł z piłki. Cała seria łoskotów spadających przedmiotów towarzyszyła mu. Łaba-baba buch, łubudu-budu. Rybce także się spadło, wprawdzie na prześcieradło, a z niego w głąb czajnika, ale rzekła niemiło. Czy mnie to zachwyciło? Nie, nie mogę powiedzieć. Wolę raczej ześniedzieć w stęchłej wodzie słoika, niż być składnikiem listy ofiar ekwilibrysty czy innego szkodnika. Dość mam kota, niechaj znika. Choć to słynna osoba, ona mnie się wcale nie podoba. I rybka, która wpadła wprost do czajnika. Popatrz tylko dookoła, rzekła rybka do kota. Twoja psota wesoła to zupełna głupota. Popatrz tu, popatrz tam, wnioski wyprowadź sam. Widzisz tę zgiętą gracę, tę podrapaną tacę i tę łódkę wbitą w krem? Myślisz, że tort ja zjem albo że ja zapłacę za poniesione szkody? Rybka wyjęta z wody majaczyła już chyba. Nikt w secie przecież nie żąda, by ryba posiadała pieniądze lub jadła uszkodzone wyroby cukiernicze.
Nie, ja sobie nie życzę, wołała dalej rybka, siedząc dalej w czajniku. Wyrzućcie tego typka, wyrzućcie go, idź stąd, szkodniku, bo gdy w domu nie ma mamy, nikogo tutaj nie wpuszczamy. Ciekawe, czy się kot posłuchał. Musisz zaraz się tak jeżyć, rzekł ryb rybce w czajniku. Musisz, rybi złośniku, złe nastroje w krąg szerzyć? Możesz mi nie uwierzyć, ale tylu tu przeżyć doświadczyłem od chwili, gdyście mnie pod swój dach wielkodusznie wpuścili, że naprawdę, że ach, nie opuszczę was w biedzie. Nie, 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 nie mam prawa. Lepiej mi się powiedzie inna, nowa zabawa. Hmm. Widzicie? A na dalszą opowieść o kolejnej zabawie zapraszam Was w następnym odcinku. Pa, pa, do widzenia.